Szanowni Państwo, witam. Z tej strony Nikita Łoginow, doradca obywatelski i prawnik Stowarzyszenia OVUM. Dzisiaj omówimy sobie kwestię liczenia zachowku. Mówi się, że z rodziną wychodzi się najlepiej na zdjęciu. Sprawa zachowek często to potwierdzają niestety, gdyż w razie braku uregulowania tego wcześniej, jakoś polubownie, w sądzie zostaje już tylko kłótnia, argumentacja i matematyka na zasadzie liczenia tych zachowków i ile komuś się faktycznie coś z nich należy. Zachowek to szczególne uprawnienie, opisane w artykule dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym następnych Kodeksu Cywilnego, a sposób ustalania jego należnej wysokości może być dość mylący. Zawsze polecam tutaj konsultacje w nieopłatnym punkcie poradnictwa prawnego albo w punkcie poradnictwa obywatelskiego. Zacznijmy od tego, że zachowek dla danej osoby co do zasady będzie wynosił ułamek udziału, który przypada tej osobie w razie dziedziczenia ustawowego. To znaczy, że nawet jeżeli mamy testament, powinniśmy określić te udziały spadkowe ustawowe. Jaki to będzie ułamek tego udziału? Połowa, jeżeli nie mamy żadnych wyjątkowych okoliczności, albo dwie trzecie, jeżeli osoba jest małoletnia lub trwale niezdolna do pracy. Przy czym e, posiadanie prawa do emerytury jest uznawane w orzecznictwie za trwałą niezdolność do pracy. Teraz kogo bierzemy pod uwagę, ustalając te udziały? E, zgodnie z artykułem dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa Kodeksu Cywilnego uwzględnia się tutaj spadkobierców niegodnych oraz spadkobierców, którzy spadek odrzucili po śmierci spadkodawcy, ale nie uwzględnia się w ogóle w zakresie ustalenia tych ustawowych udziałów spadkobierców, którzy zrzekli się dziedziczenia albo zostali wydziedziczeni przez spadkodawcę. Szczegółowo o tych instytucjach w innych filmikach. Teraz, co bierzemy pod uwagę, licząc ten zachowek? Pierwsze, majątek spadkodawcy w chwili śmierci. Dalej, nie uwzględniamy tutaj zapisów zwykłych i poleceń, ale doliczamy do spadku stosownie do przepisów darowizny i zapisy windykacyjne. Teraz, artykuł dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty opisuje te zagadnienia, może być bardzo trudny do zrozumienia, trzeba się opierać tutaj o orzecznictwo, musimy tutaj najczęściej przekonsultować się, jeżeli chodzi o okoliczności, ale z grubsza wygląda to mniej więcej tak. Przy obliczaniu zachowku nie dolicza się do spadku drobnych darowizn, zwyczajnych w stosunkach przyjętych, na przykład jakieś prezenty urodzinowe, prezenty okazyjne. Nie doliczamy również e, wstecz od otwarcia spadku więcej niż dziesięć lat darowizn, które były dokonane na osoby nie będące spadkobiercami ustawowymi albo osobami uprawnionymi do zachowku. Dalej, przy obliczaniu zachowku należnego zstępnemu, to znaczy dzieciom, wnukom i tak dalej, nie dolicza się do spadku darowizn uczynionych przez spadkodawcę w czasie, kiedy nie miał zstępnych. Nie dotyczy to jednak wypadku, gdy darowizna była uczyniona przed mniej niż trzysta dni przed urodzeniem się danego zstępnego.
Teraz przy obliczeniu zachowku należnego małżonkowi nie dolicza się do spadku darowizn, który spadkodawca uczynił przed zawarciem małżeństwa i podkreślane przez orzecznictwo nie ma tutaj znaczenia kwestia tego, że darowizna była dokonana na przykład po to, żeby uzyskać prawo do renty rolnej. W tym zakresie liczy się to, że to była po prostu darowizna i zaliczana według opisanych przepisów. Teraz jaką wartość mają te rzeczy przy ustalaniu zachowku? Jeżeli chodzi o kwestię darowizny, patrzymy na stan z chwili dokonania, ale ceny z chwili ustalania tego zachowku. Jeżeli mówimy o zapisie windykacyjnym, stan z chwili otwarcia spadku, czyli chwili śmierci, a według cen z chwili ustalania zachowku. Pamiętajmy również, że na wysokość należnego danej osobie zachowku ma wpływ to, co ona otrzymała w przeszłości od tego spadkodawcy. To, że przysporzenia, takie jak właśnie darowizny, koszty wychowania i wykształcenia, jeżeli były jakieś wyjątkowo wysokie, jak nieprzyjęte w danym środowisku, to one też będą zaliczane na poczet tego należnego zachowku. Co jeżeli ktoś od nas zapła- żąda zapłaty? No w tym zakresie nasz zachowek też nas chroni. To jest tak szczególne uprawnienie, że nie powinniśmy wypłacić, wyrównać kwestii, jeżeli nasz własny zachowek byłby w tym momencie naruszony. Reasumując, ustalenie zachowku może sprawiać bardzo poważne problemy, gdyż do precyzyjnego i szczegółowego jego rozeznania wypadało mieć wiedzę nie tylko tą, która wynika na przykład z testamentu czy postępowania spadkowego, ale też samych darowizn i ogólnie życie spadkodawcy w przeszłości. Warto w tych sytuacjach rozmawiać z rodziną. Starajmy się sami w wsparciu pozostałych członków rodziny albo nawet przy udziale mediatora, w tym z nieodpłatnych punktów pomocy, żeby się dogadać, bo kłócenie się w sądzie w tym zakresie przedłuża całe postępowanie, a w tej zakresie najważniejsze jest to, żeby się rozliczyć. Mam nadzieję, że czegoś się Państwo dzisiaj dowiedzieli na temat liczenia zachowków. Zachęcam do obejrzenia pozostałych filmików, subskrypcji kanału i życzę miłego dnia.